A mama, mając perfekt po niemiecku umiała, dostała się do biura, gdzie po prostu przychodziły kartki dla Niemców na żywność, na papierosy, na różne rzeczy. I mama to miała wszystko pod sobą. Chyba odziedziczyła po dziadku tą odwagę i tą zimną krew, bo ona po prostu, można powiedzieć, kradła te kartki i rozdawała i żywiła całe kamienice. Także mama y, też bardzo dużo rzeczy robiła w Warszawie, takich, y, można powiedzieć, nara-, nara-, narażających y, swoje życie. No, oprócz tego, jak wróciła mama później po wojnie do, do, do Piekar z tatą, znaczy bez taty, bo przyjechała sama, bo tata się później ukrywał, bo on walczył w A K i ukrywał się w górach. W górach i to była taka historia też niesamowita, że tam doświadczył cudu, bo mój ojciec był bardzo pobożny i wychowywał się, chodził do szkoły jako syn oficera przedwojennego, to chodził do gimnazjum Salezjanów w Oświęcimiu, tam zdobył wszechstronne wykształcenie y, życiowe i bardzo był pobożny. I właśnie jak był w tych górach, ukrywał się u staruszki, był to Maków Podhalański. I tam niedawno pojechałam tam, żeby podziękować, bo dopiero na emeryturze teraz mam czas, żeby takie rzeczy różne robić, bo mi opowiadał właśnie, że cierpieli wielki głód z tą staruszką i jak on chodził tam do kościoła, to się bardzo modlił i codziennie co przyszedł na drugi dzień, to znajdował tam bochenek chleba. I tak było przez ileś tam dni i powiedział, że ten chleb pozwolił mu przetrwać. I jak mama właśnie już była tu w Piekarach, to nagle pewnego dnia y, przyszedł jakiś pan, dzwoni, moja siostra była mała, najstarsza Małgosia, która się w czterdziestym pierwszym roku, mnie jeszcze nie było na świecie, urodziła i mu, mu ty Rus, że Rus, bo tata przyszedł, tak wyglądał, że ona myślała, że to jest Rus, bo wtedy Rosjanie, wiadomo, wyzwolicielami byli, ale dużo ludzi krzywdzili i ludzie się ich bali. I wtedy ona krzyczała, że myślała, że to jest Rus, bo ona ojca nie widziała, nie? Bo ta, jak była malutka. I, i wtedy dopiero mama spojrzała, tata był cały zarośnięty, nieogolony, chudy i przyszedł tak i dopiero stopniowo mówi, opowiada, że potem mama dopiero jak go, o niego zadbała trochę i ten, to ona potem się do niego przekonała, bo się go strasznie wystraszyła. Tak biedny był i potem schorowany po tej, po tej tułaczce.